Siemka, jestem MineRazor. Dzisiaj y, zaczynamy pierwszy odcinek z y, mojego mini let's playa, tak. Będzie z dwadzieścia pięć odcinków, coś koło tego. Zaczynamy... No, to jest pierwszy odcinek z mojego let's playa. Więc zaczynamy. Robimy nowy świat. Nazwij, nazwijmy go... Tak. Ha. Nowy świat. Ciekawe, jak będzie wyglądać. Miejmy nadzieję, że nie cały w śniegu. <laughs> Tak, te pierwsze to na pewno będzie zbieranie drewna, kopanie i w ogóle. No, przynajmniej jakieś fajne tereny się zrobiły. Hmm. A, no to na początku to zbieramy drewno, nie? O kurczę, znowu sobie nie nastawiłem stopera. Dobra. trzy, dwa, jeden, stoper. Dobra. Zaczynamy. Ha, achievement. Tak, bo miałem mody różne. No, ale nie takie typu Too Many, A, Too Many Items i takie rzeczy. Tylko na przykład S D K Guns i takie rzeczy. No i robiłem update'a Minecrafta, no i się tak... No, i dlatego achievementy się też usunęły. Już miałem wszystkie chyba. No, tak jak już mówiłem, te pierwsze odcinki to będzie zbieranie drewna i kopanie kamienia, nie? I szukanie jakiegoś fajnego miejsca na chatkę. Aha, i dawajcie łapki w górę, tak, żeby się rozkręcić, no wiecie, te, te pierwsze filmiki to nie wiem, czy to dalej kręcić, czy co robić. O, węgiel! Ha, super. Dobra, zaraz go wykopię, tylko... O, dużo owiec. Miejmy nadzieję, że ten Fraps nagrywa z dźwiękiem. Tak, używam starego Frapsa, bo ten nowy, ten trzy kropka trzy chyba, nie wiem. Używałem tego nowszego, ale okazało się, że nagrywa kilka sekund, a później zac-, zacina się i w ogóle komputer mi się wtedy cały zwiesza. Nie wiem, co się dzieje. Ten mi dobrze działa, miejmy nadzieję, bo już próbowałem nim kręcić. Dobra. Trzeba zrobić workbencha i te różne siekierki.
Na razie zrobię tylko kilof, bo... No na razie potrzebuję tylko kilof, bo trzeba wykopać tylko węgiel i... I zrobię sobie kamienne rzeczy, bo też mam kamień. Dobra, na razie go tu zostawię, zaraz przyjdę tutaj. Jak dawno się nie kopało drewnianym kilofem. <laughs> Śmiesznie jest tak siedzieć w pokoju, w ogóle patrzeć się w monitor i gadać samemu do siebie. Wiem, że to będziecie oglądać. No, kto chce, obejrzy. Eee, wiem, że to będą ludzie oglądać, no ale tak głupio, dziwnie trochę siedzieć i gadać samemu do siebie. <laughs> Ten, kto nagrywa, to wie, jak to jest. O, dużo tego węgla. Węgiel, węgiel, lubię węgiel. Tak, a ten filmik nagrywam już drugi raz, ponieważ za pierwszym razem yy, nie wiadomo czemu zresetował mi się komputer. <laughs> Śmieszne, nie? Trzcina! Nie chce mi się tam iść. Tak, wiem, jestem leniwy. Wszyscy się cieszą, klaszczą w łapki w ogóle, nie? <laughs> W łapki. <laughs> A, no i w ogóle. Zacząłem kręcić filmiki. Yy, można tak powiedzieć, że zainspirowali mnie yy, inni let's playerzy. Tacy jak na przykład wymienię czterech ulubionych. Yy, Minecraft kropka P L, czyli C T S G, J J Joker, Oli-, Original D J Parasite i Zol kropka P L. No, nie każdy musi ich lubić, ale ja ich lubię. I to przez nich zacząłem nagrywać filmiki. Więc pozdrowienia dla nich i dla wszystkich, którzy oglądają ten filmik. Tak, zapamiętajcie, zostaliście pozdrowieni w filmiku. Cieszycie się, nie? Tak, będę... Mam tyle rzeczy do powiedzenia, a... A gadam głupoty. <laughs> Tak, i jakby ktoś pytał, to są teksturki H D. Można je pobrać hmm, chyba na stronce minecraft forum kropka net. No, minecraft forum kropka net. Ja, ja chyba tam pobrałem. Chyba tak, no. A jak coś, to można e, zapytać się wujka Google. <laughs> Google nie gryzie. <laughs> Yy, w ogóle nie wiem, ile już nagrywam. Ym, pięć minut? Tak, bo za późno włączyłem stoper i teraz się mogę patrzeć. W ogóle jak już mam okazję tak posiedzieć i pogadać, to... to nie wiem co. Coś miałem powiedzieć. Zawsze mi coś musi wylecieć z głowy. No w ogóle cieszycie się? Rok szkolny się zaczyna. Bo ja się nie cieszę. <laughs> Kto by się cieszył? No chyba, że ktoś lubi, no to ja tam... Ja tam nic mówić nie będę. Aha. Miałem coś powiedzieć. Trochę takie głupie, ale niech każdy w komentarzu, no każdy, kto chce, niech napisze, jaka jest jego ulubiona lekcja. <laughs> Tak sobie tylko, żeby, nie wiem, żeby sobie popisać. <laughs> Nie wiem, czy w ogóle ten stoper dobrze działa. <laughs> Ale by było śmiesznie. Piszę, pisałoby, że nie wiem, nagrywam pięć minut, a okazało się, że pół godziny. <laughs> Nie no, dobra, aż takiego złego wyczucia czasu to ja nie mam. <laughs> Hmm, ile mamy już tego drewna? Zaraz sprawdzę, tylko to zetnę. Mamy osiem brzozy i... O, sześćdziesiąt jeden. Dobra, to jeszcze to drzewko zetniemy i... I znajdziemy coś fajnego, żeby... Znajdziemy jakieś fajne miejsce, żeby się rozbudować. Osiedlić? <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Ja lubię bardzo domki w górach. Tak. Najlepiej by było, gdyby była góra, a zaraz obok taka fajna łąka. <laughs> Znaczy łąka, jakby to powiedzieć. Takie puste pole, żeby było. Aha, jak coś powiem podobnego na przykład, nie wiem, do... Coś podobnego, co na przykład mówi J J Joker, albo nie wiem, Zol kropka P L. No to nie to, że od nich odgapiam, tylko po prostu, no... No nie wiem. <laughs> Po prostu nie wiem, co powiedzieć, no to mówię coś podobnego, nawet jeśli nie wiem o tym. Na przykład o tych górach i żeby była taka fajna, ot-, otwarta przestrzeń, to coś podobnego mówił Zol kropka P L. Tylko że to nie od niego, tylko mi się tak po prostu podobają takie miejsca. O!
Dobra, to teraz idziemy szukać fajnego miejsca. Tak jak już mówiłem. O Jezu, nie wiem czemu lubię ścinać drzewa. Grzybki! Już ktoś o tym mówił, ale podobno za niedługo ma być dodany, znaczy ma być nowy update jeden osiem. No i podobno dużo fajnych rzeczy ma tam być dodane. Na przykład wioski i co tam, jakieś nowe potworki, podobno Enderman i Silverfish, coś takiego. Już za bardzo tam nie pamiętam, bo już to dawno czytałem. W ogóle na jakim jesteśmy poziomie trudności? O, na razie damy na peaceful, ponieważ no dopiero zaczynamy, nie? Jak już troszeczkę się rozbuduje, no to damy na... No na peaceful. Znaczy na... Na easy albo normal. A jak już będziemy mieli normalnie fortecę, no to... Nie wiem. Zbuduję... No, będziemy mieli coś zbudowane większego. No to włączymy harda. Albo jak to inni mówią medium. O, za chwilę będzie noc. Chyba. No, za chwilę będzie noc. Dobra, no to... Ja już bym musiał się brać za kończenie odcinka, więc... A dobra, jeszcze minuta. Z tą pierwszą noc będę razem z widzami. <laughs> Jeśli w ogóle ktoś to ogląda. A w ogóle po co ja to zakopuję, jak przecież i tak jestem na peaceful. Wiem czemu. Może przyjdzie ten, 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 jak on miał? Nie pamiętam już. A, może przyjdzie ten Herobrine, czy jak to tam se ludzie pozmyślali. Znaczy, był podobno kiedyś. No ale on teraz tego nie ma, Jezu. Wszyscy chodzą i Jezu, boją się Herobrine'a, nie? Ale przecież on nie istnieje. Znowu jakiś dziwny napis się pojawił. Myślałem, że jest z powrotem ten, że słońce z powrotem idzie na dół, nie? Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, zapraszam do kolejnego odcinka. Narka.